Cześć, witam Was w moim vlogu i zapraszam na wspólną kawkę. Testuję teraz taką nowość od Bielendy. Recharge, żel krem do twarzy, nawilżający, rozświetlający. Bo szukałam czegoś takiego bardzo lekkiego na co dzień, co mogę parę razy gdzieś tam dokładać w każdym momencie i nie jest mi też tego szkoda. I powiem wam, mam lekki problem z tym kremem. Może wezmę tak. Bo po pierwsze on się tak do końca nie wchłania, on się tak cały czas delikatnie, nie wiem, czy to widać, się tak lepi, jest taki klejący. To mija po czasie, ale nie do końca. I druga rzecz, nie wiem, czy też tak macie, ja rzadko stosuję jakby zapachowe kosmetyki. Mogę to oddalić? O, lepiej może. Było to o zapachu w każdym razie mango i czegoś tam. Nie wiem, czemu to nie pisze już na opakowaniu tutaj w środku. I ja cały czas czuję ten zapach. I jakby to też jest tak, że przez to mam takie uczucie, że nie mam do końca czystej tej buzi, że ona jest taka lepiąca i że czuję ten zapach. To jakby nie mam tego wrażenia takiej czyściutkiej, nawilżonej skóry. No ale przetestuję go jeszcze kilka dni, zobaczymy, czy zadziała trochę tak rozświetlająco. I dam wam znać.
Hejka! Przychodzę tylko powiedzieć, że właśnie byłam biegać. Miałam was ze sobą zabrać. No ale oczywiście zapomniałam kamery i telefonu, więc muszę biegać. Robię bardziej marszobiegi. Próbuję się w to wkręcić, próbuję się nie zniechęcać. No i cóż, muszę robić sobie przypominajki o kamerze albo o telefonie, żeby coś nagrywać, bo po prostu nie mam tego nawyku, że wszędzie gdzieś biorę ze sobą telefon albo kamerę. Właśnie robię makaron fettuccine alfredo z Thermomixa. Jeżeli nie jedliście, to bardzo polecam. Może tak. Nie przewróć się aparacie, bo makaron przełożyć do dużej miski. No i ja nie mam żadnej miski w tym domu. Ale... Nie, przepraszam, mam małe miski, nie mam dużej miski, ale może taka ilość makaronu zmieści się w małej misce.
To jest super w ogóle w tym przepisie, że tutaj się robi właśnie jakby makaron już razem z tym. W Thermomixie, że nie trzeba go gotować osobno. Uwaga, rozdrobniony parmezan. Ja zawsze robię tak, że jak kupuję parmezan albo kostkę jakiegoś sera takiego, to zawsze go trę całego naraz właśnie w Thermomixie. Ścieram w sensie na taki bardzo drobny i go mrożę, bo jakby nie jestem często w stanie zużyć kostki i ona często mi pleśniała i strasznie było mi szkoda tego sera, no bo to wiadomo, i kosztuje, ale też jakby przeważnie jest potrzebny wtedy, kiedy go nie mamy. No i teraz tak właśnie robię, że od razu go jakby ścieram całego, mrożę i potem po prostu suflereczkę przysypuję do robienia takich rzeczy. W takiej formie. Jakby on jest cały czas sypki, nie? No i jest jeszcze druga opcja. Kupuję też czasami po prostu od razu wiórki, ale je też mrożę, jakby to są z zamrażalnika wiórki, nie? O, zaczyna się zachód słońca i u mnie na chacie jakby dzieje się magia, jak są zachody. Na pewno będę Wam to pokazywać, ale już widzicie pierwsze przebitki. Zaczyna się przebijać światło. Zachodzi idealnie nad tym oknem. Kolejna rzecz. To jest ciekawe, bo myślałam, że co ja będę nagrywać, że robię makaron z Thermomixa, jak to wszystko piszę po kolei, co trzeba zrobić. I tak bardzo się myliłam, bo znaczy, może nie są to jakieś super protipy, ale jakby jest co mówić. Na przykład w kolejnym kroku jest masło. Ja nie używam masła w tych przepisach, staram się w ogóle mało używać masła. Przerzuciłam się na po prostu margarynę typu Proactive. To są te, co obniżają cholesterol. Więc ja po prostu zamiast masła dodaję to, albo oliwę. No żeby jednak tego masła troszeczkę było mniej w tej diecie. Nie wiem czemu, cały czas patrzę tam, a powinnam patrzeć tu. Schiza.